Kluczem w znalezieniu pomnika. A tutaj zresztą zwróćmy uwagę, że tak taka powstała martwica wodna, być może przy budowie tego chodnika. Właśnie.
Uwaga, rower!
I no i tutaj to jest takie potencjalne miejsce, w którym może powstać yy, torfowisko.
Dobry.
Tak, e, przy okazji wy, wy, wybiegając do jutrzejszego dnia, w którym to będziemy mówić o ochronie drzew na, przy, na placu budowy i e, mm, oraz diagnozowaniu. E, tutaj e, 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 bez wątpienia e, krawężnik, który tutaj został położony, uszkodził korzenie drzew. Znaczy uszkodzono korzenie drzew przy kładzeniu krawężnika. W takim przypadku można zrobić kilka rzeczy, żeby drzewo uchronić. Mo- można zrobić ma- małe obejście drzewa, od, odsunięcie od krawężnika od drzewa. Ten krawężnik można by zamontować specjalny, tak zwany ekobot, który jest płytki i mocowany na takich szpilkach.